Trzy mecze i trzy zwycięstwa. Tak przedstawia się bilans dotychczasowych spotkań Płomienia Ełk w czwartej lidze. Ostatnie trzy punkty ełczanie grający w zielonych strojach zainkasowali w meczu z Zamkiem Kurzętnik. Płomień wygrał 2-0 i był to drugi mecz z rzędu bez straty bramki. Przewaga ełczan ani przez chwilę nie była zagrożona.
Spodziewaliśmy się tego. Przeciwnik z ostatniego miejsca w tabeli. Młody zespół, chociaż młodości dzisiaj nie brakowało, bo tam było chyba z 6 młodzieżowców, u nas 7, także no, było tej młodzieżowców dużo i może zabrakło tego doświadczenia dzisiaj, bo mieliśmy rzeczywiście przewagę przez 90 minut.
Gra przez większość meczu toczyła się na połowie gości. Zespół z Kurzętnika nie przyjechał do Ełku atakować, ale się bronić. Taktyka gry całą jedenastką pod własnym polem karnym się w Ełku jednak nie sprawdziła, choć w poprzednim sezonie było inaczej.
Przynosiło nam to w tamtym sezonie bardzo dużo remisów, przynajmniej remisów. No jakoś w tej chwili nie możemy się odblokować. Zagraliśmy dwa pierwsze mecze otwarty futbol i skończyło się tak, jak się skończyło dzisiaj. No liczyłem, tak, dzisiaj liczyłem przynajmniej na remis.
Zamek musiałby się mocno o ten remis postarać, ale i Płomień, mimo że dyktował warunki na boisku, to gola strzelił dopiero w drugiej połowie. Najpierw podanie po rzucie wolnym wykorzystał Piotr Talaga. 20 minut później na czystą pozycję wyszedł Rafał Niedźwiecki, został jednak dość brutalnie zatrzymany przez bramkarza Zamku. Sędzia podyktował rzut karny, który na bramkę zamienił Kamil Stankiewicz. Zwycięstwo mogło być jeszcze wyższe.
Trochę celowniki były dzisiaj słabo ustawione, bo mogliśmy do przerwy sobie mecz ustawić. Chyba w całym meczu 3 czy 4 poprzeczki. Kilka razy się minęliśmy z bramką, kilka razy nie trafiliśmy. No ale dosyć szybko po przerwie sobie ustawiliśmy mecz. I już później pełna kontrola.
W dotychczasowych występach ełczanie stracili tylko jedną bramkę. Dzięki takim wynikom Płomień wyrasta na głównego faworyta w walce o awans do trzeciej ligi.